Serial pokazuje też i opowiada o problemie depresji. Scenarzyści postanowili pokazać ten problem, czy on jest też coraz częstszy, jeżeli chodzi o mężczyzn?
Nie mam najmniejszego pojęcia, nie jestem psychologiem, nie wiem, jakie są statystyki, i, ale myślę, że w ogóle jakby no, świat się zrobił szybszy i myślę, że ludzie mają różnego rodzaju presję i ta depresja rzeczywiście istnieje i bardzo fajnie jest to, że, że ludzie o tym mówią, że, że, że ludzie na wysokich stanowiskach albo jacyś rozpoznawalni przyznają się do takich chorób, e, bo to nie jest nic wstydliwego, chociaż jest tak traktowane społecznie, że ktoś jest mięczakiem, a przecież to nie o to chodzi. To jest po prostu najnormalniej w świecie choroba, którą się leczy. Więc y, ten temat jest też tutaj dotknięty, a myślę, że popandemicznie będziemy jeszcze przez kilka następnych lat e, zbierać żniwa różnych obniżonych nastrojów, wręcz chorób, depresji. I to nie tylko u dorosłych, ale myślę, że również u dzieci.
I tak na koniec też chciałam zapytać, bo pani się bardzo cieszy, że wróciła na, na plan serialu, a czy mm, ta kultura wraca też do normalności? Jak to jest?
Nie, nie wraca. Absolutnie nie wraca. I myślę, że długo nie będzie wracała. Myślę, że bardzo długo teatry jeszcze nie będą się otwierały i działały tak, jak działały. Myślę, że nie będą robione filmy tak, jak były robione. Cały, cały, cało Hollywood wstrzymało wszystkie premiery e, filmów i mimo tego, że już można by, bo już puściły kina, to nadal ich nie odpuszczają, bo wiedzą, że jeżeli zrobią to teraz, a ludzie nie mają pieniędzy, to na tym nie zarobią. Więc wszystko jest bardzo, bardzo powstrzymane. Myślę, że my jesteśmy, jeżeli chodzi o kulturę, kultura jest na ostatnim miejscu tego łańcucha żywieniowego, więc niestety dostaniemy najbardziej w tyłek, ale mam nadzieję, że, e, że w końcu kiedyś.